A dzisiaj recenzja Deco Pro od XPENa oraz dowiecie się, czy zmieniam Intuosa Pro M na XPENa. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że z moim Intuosem Pro M przeszedłem bardzo długą drogę. Retuszowałem na nim od 2018 roku, a był to tablet z second handu. Co znaczy, że nie kupiłem go nowego. W tamtym czasie kosztował około 2500 zł, co było dla mnie dużym kosztem. To nie jest zwykła recenzja. Jeżeli chodzi o Intuosa Pro M, rozwalił mi się do niego rysik, więc stanąłem przed oczywistym wyborem. Dokupić rysik do tabletu, który już mam, czy kupić może nowy tablet z gwarancją. Dlatego wypożyczyłem tego XPENa, żeby przetestować, co ma do zaoferowania, gdyż znajomy go po prostu polecił. To, na czym mi najbardziej zależy w tablecie, oprócz precyzji, oprócz tego, żeby dobrze leżał w rękach, to to kółko. Ze względu na to, że w moim workflow kółko jest bardzo potrzebne do zwiększania bądź do innych opcji, które sobie przypiszę, to po prostu jest już taki mój workflow. Tak przyzwyczaiłem się pracować i jest to dla mnie bardzo ważne, jest to dla mnie wręcz oczywiste, że przychodzę i pewne funkcje są przypisane po prostu do kółka. U większości producentów kółko występuje tylko w opcji Pro. Na pewno na rynku znajdziesz opcje tańsze bez kółka i jeżeli nie zależy Ci na nim, to być może nie jest to tablet dla Ciebie. Jednak sam XP-pen jest dosyć ciekawy i posiada dużo funkcji, które mogą Ci ułatwić retusz, bądź nawet rysowanie. Ta wersja Wacoma Intuosa Pro M, która jest chyba z 2016 roku, zobaczmy sobie tutaj, P, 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 P i PPP nie podali daty. W każdym razie jest akumulatorowa, działa bezprzewodowo. Z jakiegoś powodu tutaj jest opcja zaczepienia breloczka, który, nie wiem, żeby nosić to przy spodniach. Da fuck, nie wiem, może żeby to do stołu przymocować, żeby nam nie ukradli. W każdym razie mamy tutaj akumulator, mamy kostkę bezprzewodową, którą możemy przepiąć. To wszystko, co znajdziecie w nowych tabletach, było już w Wacomie w 2016 roku. 8 przycisków funkcyjnych, funkcje dotykowe, więc kiedy dotknę gdzieś tutaj, zaraz Wam pokażę. Kiedy dotknę tablet i zacznę przyciskać, dotykać, tylko jeździć po przyciskach funkcyjnych, pojawi się panel na ekranie. Sam tablet jest duży i jest mało poręczny. Jeżeli chodzi o przestrzeń roboczą, to zauważcie, że jest prawie taka sama, jeżeli chodzi o S-kę w XPENie, jak i o M-kę w Wacomie. Przestrzeń robocza nawet na S-ce XP-Pena jest trochę większa niż na Intuosie M, gdzie Intuos M ma te wielkie ramki, które oczywiście działają o tyle fajnie, że kiedy podłożymy rękę, one są naprawdę wygodne. Więc nie wiem jeszcze, jak będzie przedstawiała się dłuższa współpraca z tym XP-Penem. Żeby to sprawdzić, muszę po prostu trochę na nim jeszcze więcej popracować. Tutaj na pewno jest to wygoda. Większy gabaryt, ale wygoda.
To, co od razu pozytywnie zaskoczyło mnie w XP-Penie, to to, że dodają rękawiczkę. Osoba, od której pożyczyłem, pozdrawiam Piotrek, jeszcze jej nie testowała, więc załóżmy i zobaczmy. Zakładam, że założyłem to błędnie. Czy dobrze? Ty mi rysuje, a te jeżdżą, tak? Przyjemne. <laughs> Ale śmiesznie. Jest to coś, co na pewno zgubię, jeżeli postanowię kupić tego XP-Pena. Dlatego dla siebie nie widzę jako takiej funkcjonalności i nie widzę tego, żeby przy retuszu za każdym razem zakładać rękawiczkę. Zakładam jednak, że osoby, które rysują albo tworzą coś i spędzają więcej godzin przy tablecie, pewnie postanowią jej używać i stwierdzą, że jest ona przydatna i funkcjonalna. Dla mnie niekoniecznie. Przyznacie natomiast, że wszystko, co jest dodane w pakiecie dodatkowo, darmowo, jest fajne. Zwłaszcza w tej cenie. Tablet w tej chwili kosztuje 649 zł. W opcji SW jest to opcja z Bluetoothem. Opcja S jest bez Bluetootha, z tego co zrozumiałem ze strony. W opakowaniu znajdziemy również taką kostkę, która służy do wejścia USB 2.0 do starszych smartfonów, czyli mini USB, oraz standardowy kabel z USB-C, dzięki czemu możemy podłączyć nasz tablet do smartfona i mazać, retuszować na smartfonie. Co jest bardzo takie wygodne i nigdy tego nie stosowałem, ale wydaje mi się, że może to być przydatne, zwłaszcza jeżeli chcemy retuszować coś w trasie. Kiedyś, kiedy smartfony były malutkie, ich ekran nie pozwalał nam na dobre retuszowanie czy dobre powiększanie naszego obrazu. Teraz ekrany są dużo, dużo większe, dużo bardziej precyzyjne i mają lepsze odwzorowanie kolorów, dzięki czemu retusz w trasie jest na nich możliwy. No i pamiętajmy oczywiście, że możemy to też podłączyć do tableta. A to jest już dużo wygodniejsze. Tablet do tableta, tablet do tableta. <laughs> Rozumiecie, o czym mówię. Jeżeli chodzi o punkty nacisku ponad 8000, możemy korzystać z piórka zarówno w pionie, jak i pod kątem. Jest bardzo wygodne, bardzo przyjemne w dotyku. Jeżeli miałbym porównać z Intuosem, jeżeli miałbym zestawić te dwa piórka, czyli to od Wacoma oraz to od XP-Pena, wybaczcie kurz, ale już leży sobie tam nieużywane dłużej, to to, czego brakuje mi w XP-Penie, to na pewno gumka na końcówce, co tutaj jest bardzo naturalne, to znaczy po retuszu czy rysowaniu po prostu odwracam i ścieram. Tutaj funkcja gumki jest po prostu pod drugim klawiszem. Jeżeli chodzi o długość, jest taka sama, grubość na końcówce również jest taka sama, przyciski są dokładnie w tym samym miejscu, więc przejście z Wacoma na XP-Pena będzie dosyć naturalne. Przejdźmy do detali. Wraz z całym opakowaniem dostajemy taką tubę, która zawiera pena, podstawkę pod pena, czyli nasz rysik, I tutaj dla mnie jest minus, ona nie jest zbyt szeroka, to znaczy kiedy stawiam ją na biurku, wydaje mi się, że ten rysik będzie się przewracał i w momencie, kiedy odkładam rysik, czasem się przechyla i nie czuję się z tym bardzo dobrze. No i jest to też taka luźna. W Intuosie jest to dużo lepiej rozwiązane. Po drugiej stronie naszej tuby mamy końcówki. I minus tego wszystkiego jest taki, że te końcówki są identyczne. To znaczy mamy ich chyba 10, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Dobrze liczę? 2, 4, 6, 8, 10. Mamy 10 dodatkowych końcówek i konektor USB, który jest załączony tutaj. Ale każda jest taka sama. Jeżeli chodzi o Wacoma, dostajemy tych końcówek dużą ilość i każda jest trochę inna. Jest biała jakaś ścieralna, mamy inne tekstury na nich, mamy inną ścieralność, więc możemy tworzyć dokładniej. Jeżeli chodzi o sam retusz, te końcówki spokojnie wystarczą. Jeżeli chodzi o rysowanie, malowanie, to Intuos jest lepszym rozwiązaniem. Aczkolwiek na pewno znajdziecie końcówki, które możecie dokupić do tego rysika, bo pasują również te od Intuosa, więc wydaje mi się, że możemy po prostu je dokupić. Na pewno różne końcówki znajdziemy gdzieś na Allegro, jesteśmy w stanie je dokupić. Nie wiem, czy producent je poleca, nie znalazłem tego, jednak przy tak niskim koszcie tabletu dodatkowy mały zakup nie będzie problemem. Prawda? To, co dodatkowo mi się spodobało, to podświetlone kółko. Czego nie było w Intuosie. Może nie jest to dużo, ale jest to naprawdę coś, co poprawia estetykę. Potrafi podczas retuszu nocnego sprawić, że łatwiej wyłapuję sobie to kółko, nie muszę się przyglądać. Wiadomo, w branży kreatywnej estetyka to coś, co na pewno pomaga. Wersja SW posiada Bluetootha 5.0, dzięki czemu możemy parować nasze urządzenie i nie martwić się o to, że będzie ono zakłócane przez inne urządzenia Bluetooth w pobliżu. W Intuosie miałem problem w momencie, kiedy miałem na sobie słuchawki Bluetooth, rzeczywiście te zakłócenia powstawały i rzeczywiście był z tym problem. Tutaj podobno go nie ma. 5080 LPI, czyli rozdzielczość naszego tabletu. Też jest to już standard. Report rate 220 RPS-ów, reading height 10 mm, czyli z jakiej wysokości nasze piórko zacznie reagować przy powierzchni tabletu. W opakowaniu dostajemy dwa takie kable, USB-C na USB-C i USB-A na USB-C. Bateria w tablecie to 900 mAh i jeżeli chodzi o ten tablet, od początku jak go otworzyłem, czyli testy, sterowniki, trochę pracy, czyli było tego może z 7-8 godzin, tablet nadal ma dwie kreski na chyba 5, więc bardzo dobrze trzyma baterię, jest to 900 mAh i myślę, że w zupełności wystarcza. Nie wiem jak na trasę, ale musielibyście pojechać naprawdę długą trasę i przyznajmy się szczerze, jeździmy teraz albo z ładowarkami, albo z powerbankami, przeważnie mamy przy sobie kabel, więc nie będzie to raczej problemem. Wydaje mi się, że niedużo osób teraz działa na tablecie na samej baterii. Bardziej jest to coś, co pomaga nam położyć po prostu tableta na nogi, na kolana, żeby nie latał nam kabel. Ale jeżeli chodzi o pracę na baterii poza domem, wydaje mi się, że nadal niewiele osób to robi, wychodząc bez kabla. Sam tablet łączy się zarówno z Windowsem, Androidem, jak i Maciem. Jeżeli chodzi o sterowniki, i tutaj chciałbym dłużej porozmawiać.
To, co przeszedłem próbując zainstalować tego tableta, to prawdziwa gehenna. Jeden ze sterowników to sterownik samego tabletu, drugi to sterownik połączenia po Bluetoothie samego rysika. I jak wiele razy zostało to wywalone, jak wiele razy się gryzło, jak wiele razy musiałem przeinstalować sterowniki. Wiem tylko ja, ale powiem Wam, nie było to przyjemne. Mam nadzieję, że na Macu takie rzeczy się nie zdarzają. Na swoje szczęście, nieszczęście jestem posiadaczem Windowsa 10, wszystkie moje maszyny są w to wyposażone. No i tutaj pojawiły się bardzo, bardzo duże problemy. Po jakimś czasie udało się to ustabilizować, jednak wydaje mi się, że przyszło mi kilka siwych włosów na głowie po samym setupie. Czy tak powinno być? Wydaje mi się, że nie. No i dobra, testujemy dalej. Mam na sobie rękawiczkę, więc dzisiaj sobie trochę porysujemy. Od razu uprzedzam, umiem w retusz, ale nie umiem w rysowanie, więc zobaczę po prostu, jak dobrze mi się z nim pracuje. Już kilka razy pracowałem. Zobaczmy kółko. Scrollowanie. Dolnym przyciskiem możemy zmienić cztery podstawowe funkcje, czyli zmiana wielkości obrazu, scrollowanie, rozmiar pędzla i obracaj. Zmiana wielkości obrazu to to, z czym ja pracuję najczęściej. No i okej, działa płynnie, bez zarzutu. Kółko jest też dotykowe i mogę sobie w tej chwili kursorem ruszać, dotykając samym kółkiem, czyli nie przestrzenią tableta, ale samym kółkiem. Oczywiście można to przekonfigurować. I tutaj mamy funkcję wewnętrznej aplikacji. Wygląda na OK, właściwie wygląda bardzo prosto. Tu mamy obszar roboczy i wybieramy obszar ekranu, który dotyczy. Możemy sobie ustawić pełny ekran poprzez takie znaczniki, które nam się pojawią, czyli możemy od rogu do rogu pokazać, w jakiej przestrzeni roboczej chcemy pracować. Znaczy, tu jest pełny ekran, tu możemy to ustawić i możemy ustawić znak ekranu i wtedy podejdzie nam, który ekran jest który, to znaczy u mnie się wyświetliło 1, 2. Możemy też wybrać tutaj z listy, możemy wybrać też konkretną rozdzielczość. I tak samo ustawimy na tablecie, czyli po pierwsze, jakie mamy proporcje i na której części tabletu pracujemy, czy jest to tylko mały obszar, czy jest to całość i tak dalej, i tak dalej. W ustawieniach pióra mamy dwa przyciski. Na górze mam gumkę, po prawej mam kombinację, która pozwala mi powiększać pióro, zmniejszać twardość i tak dalej, i tak dalej. Czułość nacisku, twardość, czyli jak naciskam, to z tych 8190 tam 1 czy 2 punktów, ile potrzebuję siły, żeby całość tu zaznaczyć. Jest już Windows Ink, czyli jeżeli go włączę, to ten nacisk będzie działał w Photoshopie. Mogę włączyć też tryb myszy. Tutaj mogę dodać na górze aplikacje, w których pracuję i ustawić dla każdej aplikacji inne ustawienia, inną konfigurację. Więc tu jest ta Windowsowa, tutaj mam Photoshopa.
Przyciski ekspresowe skonfigurowałem tylko część. Co jest ciekawe, on pokazuje tutaj tylko kilka. Musimy kliknąć pokaż wszystkie i przetłumaczone jest to blisko, to znaczy jak już je ustawię, to jest blisko, co jest dosyć ciekawe. <laughs> Nie wiem, kto to tak wymyślił, może to ma jakiś sens. Więc tak, zastosowałem sobie na początek Ctrl Z, no i co? No i tylko tyle. Ctrl Z, E, powiększenie ekranu, tylko testowo. Pokrętło dotyk. No i tutaj mamy ustawienie naszego pokrętła i to już jest fajne. To są te funkcje, które zmieniałem jednym z przycisków. Zostawmy sobie tryb myszy. I tu mamy dodatkowe funkcje pokrętła. Możemy oczywiście zostawić to wszystko na domyślne, możemy też wejść sobie do Photoshopa i to wszystko pozmieniać. Jasność oświetlenia też spoko. Generalnie musicie sobie tutaj pogrzebać. Ja korzystam z funkcji podstawowych, bo po prostu taki jest mój workflow. Akumulator 5 kresek był ładowany wczoraj, trochę się już nim bawiłem, ale tak jak wspominałem, bateria trzyma ok. Wchodzimy sobie w funkcję, możemy wyłączyć przyciski ekspresowe, wyłączyć funkcję nacisku, wyłączyć wiadomości, wyłączyć funkcję nachylania. I to jest spoko, jest proste, tak? Więcej funkcji tutaj nie uświadczymy. Jak widzicie, sterownik jest 2022. Klikamy OK. Konfiguracja zapisana pomyślnie. I po OK ekran nie znika, czyli musimy sobie go zamknąć. Wybierzmy sobie podstawowo pędzel. No i teraz pokażę Wam tutaj na kamerze. Ja przyciskam ten pierwszy przycisk, dotykam ekranu i mogę powiększać sobie pędzel. W górę i w dół mogę sobie zwiększać i zmniejszać twardość. Nie ustawiłem tego jeszcze w konfiguracji, ale w momencie, kiedy puszczę piórko, to wchodzi mi to w panel pędzli, więc muszę to sobie wyłączyć w Photoshopie. No, ale to później. Mamy kolor biały, więc X-em zmieniam na czarny. Zaczynamy od lekkiego rysowanka i dociskam. Zmieniam sobie rozmiar pędzla. Zmieniam sobie twardość na 20 powiedzmy. Podpiszmy się. Czy to nie jest piękny podpis? <laughs> Zróbmy Ctrl Z, zobaczmy, czy wszystko działa. No i działa. Zobaczcie, jak ładnie, jak płynnie. Może teraz się to wydarzy, co wydarzyło mi się wczoraj. Zaraz zobaczymy. Prawdopodobnie jest to przyczyną jest bardziej mój laptop niż tablet. Chodzi o lagi, to znaczy kiedy rysuję coś po kilka razy, powiedzmy kreska, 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 to któraś się zatnie i się nie narysuje.
No. Generalnie wrażenia mam takie, że jest bardzo płynnie, bardzo fajnie. W Wacomie było tego trochę mniej, ale pamiętajcie, że mam starszego Wacoma i jeżeli chcielibyście kupić tego bodajże z 2018 roku, poprawcie mnie, jeżeli pomyliłem datę, ale tego nowszego z tym takim bardziej fikuśnym kółkiem, to prawdopodobnie tam będzie to działało tak samo płynnie jak tutaj. Jednak zobaczcie, jak fajnie się tutaj pracuje. Zmniejszam. Chcę obrócić. Gdzie to jest? Ciup, obracaj. No i teraz tym kółkiem mogę sobie obracać. Co prawda, zobaczcie, ta funkcja tutaj działa dosyć wolno z tym obracaniem. Na pewno wolniej. O, teraz obraca się samo, ja już nie dotykam. Czyli tutaj ta funkcja nie działa zbyt płynnie z moją konfiguracją, bo kiedy przyciśniemy przycisk R, zobaczcie, to obracanie działa dużo lepiej. Więc widać, że jest to funkcja jakaś powiązana ze sterownikiem. Więc ta funkcja akurat mi się nie podoba ze zmianą, z obrotem, ale tak samo działa na Wacomie, żeby nie było. O, tu działa wszystko płynnie. Oczywiście pamiętajcie, że dużo funkcji w Photoshopie zależna jest też od tego, ile dacie pamięci do pracy dla Photoshopa, ile jest pamięci buforowanej i to ma znaczenie. Just say. No i dobra. No i dobra, pora na podsumowanie tego, czego dowiedziałem się o tablecie XP-pen Deco Pro SW. Boże, jaka długa nazwa. Dobra, pierwsze co? Jakość i wykonanie super. Płynność działania też, chociaż uważam, że sterowniki mają jeszcze trochę do poprawy. Zaznaczam tylko, że oczywiście te lagi mogą być spowodowane przez mój system. W przyszłości przetestuję go jeszcze na mojej stacji roboczej. Tam lagów nie powinno być, a jeżeli będą, dam to gdzieś w komentarzach albo w opisie. Jeżeli chodzi o rysik, to jego wykonanie jest super, jest bardzo podobne do rysika Wacoma, z którym pracowałem lata. Na pewno ta końcówka, to, że ona schodzi do dołu, w sensie zwęża się i nie ma tej końcówki z gumką, uważam, że jest to minus, no ale pamiętajmy, jest to minus w stosunku do sprzętu, który kosztuje kilka razy tyle. Kilka razy, dwa, trzy, no. Samo używanie z rękawiczką super. Moje doświadczenia z rękawiczką, jak wiecie, są małe. Ja niekoniecznie uważam, że ona jest do czegoś potrzebna. Ale tutaj ten tablet jest jeszcze tak świeży i nowy, że czuję, że jak nie zakładam tej rękawiczki, to trochę tak jakbym go brudził i niewłaściwie używał. Z rękawiczką pracuje się super. Bez rękawiczki, no tak jak powiedziałem, zostawiam te odciski. Ale generalnie odbiór jest super, moje wrażenia są ok. I jak na sprzęt za 650 zł, to ten pakiet jest super. Rozważałem różne tablety i prawdopodobnie go kupię. Pamiętajcie, że materiał nie jest sponsorowany. Testuję tablet przy okazji tego, że szukam nowego tabletu.
Na minus daję jeszcze to, czyli nasz kałamarz pod piórko. Jest bardzo mały i naprawdę bardzo niewygodny. To znaczy, kiedy go postawię na biurku i chcę z nim pracować i odkładam moje piórko, to czasem trafię, czasem nie trafię, ale mam wrażenie, że ono się, o właśnie, ono się przekłada, ono się wywróci. I nieraz też mi się zdarzyło, odkładając piórko, że to się po prostu przechylało. W Wacomie jest to dużo większe, dużo szersze, nie ma tutaj gwintu, a tutaj jak widzicie, jak tylko się wyostrzy, jest tutaj gwint, no bo jest to część tej całości i to jest słabe. Za to odkładanie do tego podróżnego case'a jest super. To jest takie satysfakcjonujące. Poza tym wszystko jest ok. Jeżeli patrzymy na sprzęt do pracy, to na pewno będziecie zadowoleni. Z tego, co zasięgnąłem języka, ale nie jest to jeszcze do końca potwierdzone, na Macu takie problemy jak u mnie ze sterownikami nie występują, więc jeżeli jesteś posiadaczem Maca, to prawdopodobnie będziesz happy, zadowolony i wow, wow, wow. Jeżeli chodzi o przestrzeń roboczą, tak jak mówiłem, ona jest taka jak w Wacomie M, więc jeżeli spodziewasz się, że kupisz tablet, który jest bardzo mały, to on jest mniejszy niż MK Wacoma, ale to nadal nie jest mały. Mały dla mnie to jest połowa tego, czyli jeżeli miałbym pracować na zwykłej SC, to chciałbym, żeby to było o takie. A to jest kartka A4 z dodatkowym panelem. Więc to warto mieć na uwadze, że ten tablet, jak na mały tablet, nadal jest spory. Świetnie się trzyma, jest dobrze wyważony, równiusieńki, więc na płaskiej powierzchni lepi się po prostu jak głupi. Jeszcze na chwilę go podniosę. On ma takie oto, nie są prowadnice, tylko te przyczepy. Są to dwie gumy i ja wiem, że z czasem one odejdą. Odchodzą tak samo z nowego Wacoma. Te stare, poczciwe nie odchodziły nigdy. I były tak grube, że ich tam poziom ścieralności starczyłby jeszcze na, znaczy poziom jest wysoki, więc starczyłby jeszcze na naprawdę kilka lat. No ale nie rozważajmy, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr, jakoś tak było. No, na pewno polecam, na pewno umieszczę gdzieś link. Jeżeli macie jakieś inne tablety, które mógłbym przetestować przed zakupem, dajcie mi znać. Wiem, że są chujony, wiem, że wszedł teraz jeden nowy tablet, który ma odłączany panel. Pamiętajmy tylko o sile nabywczej, pieniądze, nabywcze? O przeliczniku walutowym. Nie dość, że mamy dużą inflację, to dolar kosztuje wuj dużo, a jak kosztuje wuj dużo, no to ten tablet kosztuje ponad 2000 zł. My tutaj patrzymy w tej chwili na tanie tablety, które są dobre i które stuprocentowo mogę polecić.
No i tutaj, gdybym miał dać ocenę 0 na 100, daję tak 89 do 92% przez te sterowniki tylko. Ale pamiętajcie, mój problem nie musi być waszym problemem, co znaczy, że u was może to działać fantastycznie. Póki co jestem szczęśliwy, że mogłem go przetestować, oddaję go i prawdopodobnie za dzień do dwóch zamawiam własny. Więc papa, Wacom, witam XP Pen. No i pamiętajcie oczywiście, subskrybujcie kanał Fotoprzygoda. Możecie też mnie wspierać na patronite.pl Fotoprzygoda. Co to daje? Oprócz tego, że dołączacie do tej naszej małej, zamkniętej grupy, to wspieracie moje prace i dzięki czemu mogę robić więcej nagrań, więcej podróży i więcej backstage'y i w ogóle wszystkiego mogę robić więcej, bo sam po prostu bez was nie dam rady. Także dziękuję i pozdrawiam.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I want.